Jeśli drukarkę 3D masz już od kilku miesięcy i znudziło Ci się drukowanie, no nie wiem, osłonek na kamery, uchwycików, głupich literek gotowych, darmowych stron, czy nawet jednego czy drugiego laczka, których można normalnie używać jak laczków, to się dobrze składa, bo mi też się znudziło i postanowiłem zrobić coś ambitniejszego. Fakt. Kupić, a nie zaprojektować, ale kupić i wydrukować sobie model, przy którym cała praca od pierwszego wydruku do złożenia finalnego przedmiotu zajęła mi prawie 2 miesiące. Wydrukowałem se crawlera, czyli model, zdalnie sterowany model samochodu, model Land Rovera Defendera, w pełni działający. Znaczy, był, dopóki go nie zepsułem. Ale może od początku. To, co tu widzicie, to dosłownie 3 tygodnie drukowania niemalże non-stop. Model w pełni odwzorowany wraz z wnętrzem, poza elementami, których się po prostu nie dało wydrukować, jest całkowicie wydrukowany. Nawet oponki są wydrukowane z TPU. We wnętrzu mamy piękne kanapy z taką fantastyczną teksturką. Pod spodem w pełni działający napęd różnicowy. Czuję, że tu też coś złamałem. Przyblokowałem sobie brzuchem. Otwarty dyferencjał z przodu, otwarty dyferencjał z tyłu. To wszystko spięte w skrzynię biegów, która posiada napęd pasowy i to podłączone do silnika, który znajduje się nikogo... O, nakrętka. Tu nie zaskoczę, jeśli powiem, że Pod maską. Pod maską upchnąłem również ESC i odbiornik FlySky'a, bo nigdzie daleko się tym nie wybieram, a akurat taki miałem pod ręką. Z niewydrukowanych rzeczy, poza tym, co jest pod maską, mamy tu jeszcze łożyska, prawie 50 sztuk i amortyzatory. No i śruby, ok, śruby są niewydrukowane, a śrub jest tu w opór i szyby. To jest po prostu pleksi, cięty nożyczkami, ze sklepu modelarskiego. Nie przemyślałem tego rzucania samochodem. Model ma około 50 cm długości i całkowicie sprawnie jeździ w terenie. Jeździ po kałużach, jeździ po piachu, po trawie, to takiej nawet dość wysokiej trawie, do połowy błotnika. I część z Was powie, i ty to Przemo, <clears throat> co ty właśnie pokazałeś, nazywasz samochodem offroadowym. Nie zrozumcie mnie źle. Całą ideą tego jest stworzenie sobie tego samochodu z materiału, który przyszedł do mnie nawinięty na szpulkę. Większą frajdą niż jazda jest tworzenie, psucie i naprawianie tego. A naprawiania było sporo, bo praktycznie co wyjazd coś urywam. Kurwa, no źle to weszło, no. I ja wiem, że trochę piachu, trochę łąki czy kałuża o głębokości takiej do połowy palca to może nie być szczyt możliwości każdego crawlera, ale ponownie, on przyszedł do mnie nawinięty na szpulkę, a ja sobie sam w domu zrobiłem z niego takiego crawlera, crawlera na moje możliwości. Miejcie to na uwadze. Wydruk wszystkich elementów, w zależności od tego, na jakiej drukarce to zrobicie, zajmie Wam od kilku do kilkunastu dni. To też trzeba mieć na uwadze, że można siedzieć i na to patrzeć non-stop i w minutę po zakończeniu druku puścić następny, a można, tak jak każdy normalny człowiek, na przykład w nocy spać, pozwolić drukarce na pusty przestój 7 czy 8 godzinny. Mi zajęło to kilka tygodni, 3 albo 4. Część rzeczy powtarzałem, część, mimo tego, że nie wyszła jak chciałem dokładnie, nie powtarzałem. Drukowałem to na bambusie na profilu Generic PLA, na tym standardowym, nic nie zmieniając. Drukowało się szybko, ale ta dokładność, no, nie jest idealna. Jest natomiast na tyle dobra, że wszystkie łożyska pasowały w swoje miejsce. Wszystkie zawiasy działają. Tu się drzwi otwierają. Drzwi mają zamki, które jestem w stanie wcisnąć i drzwi zamknąć. Klamki na miejscu, szpary, w które wciskam, kupione na wymiar pleksji. Także dokładność, mimo że nie idealna, no tutaj na przykład widać te pofalowania powierzchni, była wystarczająca. Oho, ktoś tu chyba palił kapcia. No, a tu coś pręży. Zajmiemy się tym później. Składanie tego podstawowymi narzędziami, bo tak naprawdę potrzebujesz w sumie dwóch śrubokrętów i wiadra śrub, zajęło mi 5 wieczorów. I tak natychmiast ten model był w stanie pojechać o własnych siłach. Byłem mocno przekonany, że ukręcę bądź urwę pierwszy wał, pierwszy przegub w momencie pierwszego odpalenia silnika. Nic takiego się nie stało. To wszystko zaprojektowane jest z nadmiarem materiałowym, tylko od ciebie zależy, czy to pojedzie, <laughs> czy to nie pojedzie. Wiem, czcze gadanie, ale tak właśnie jest. Pierwsze półtorej czy 2 godziny zabawy obyło się bez najmniejszej usterki, ponieważ bardzo delikatnie operowałem przepustnicą. Później już, gdy zacząłem szaleć, kręcić bączki czy próbować, czy ten model podskoczy, no to zaczęły się pierwsze awarie i pierwsze połamane elementy. I tak kupując gotowy model, prawdopodobnie awarii byłoby mniej, ale model kosztowałby 2 czy 3 razy więcej oraz każdą część należałoby sobie później dokupić. To nie ma konkurować z gotowymi modelami. Absolutnie. Połową zabawy po wydrukowaniu tego modelu jest jego ciągła naprawa. I ja bawię się tym od kilku dni i na razie bawię się świetnie. Codziennie puszczam sobie dodatkowe elementy i codziennie eksperymentuję sobie z innymi materiałami. Dostałem od jednego z widzów O! PLA z grafenem i to właśnie jego teraz użyję do przedrukowania wszystkich zębatek w mostach i wałów napędowych. I mam nadzieję, że ta wytrzymałość, przynajmniej w tych elementach, będzie trochę wyższa, więc teraz następne, co może puścić, to zębatki w skrzyni, w przekładni. Na wydruk tego modelu poszło około 2,5 kg filamentu, głównie PLA, a gotowy model waży w okolicach 4 kg. Doszło tutaj naprawdę sporo śrub, amortyzatory, silnik, odbiornik, ESC, no i bateria. No i bateria. Za pliki do wydrukowania tego modelu zapłaciłem 40 dolarów i dokupiłem sobie jeszcze pakiet ozdobników. Plus tego wszystkiego jest taki, że zapłacić za pliki musiałem raz. W tym momencie już planuję wydruk kolejnego samochodu. Tym razem kupię na pewno słabszy silnik, mocniejsze amortyzatory, wydrukuję go w innym kolorze. Definitywnie w 100% wydrukuję zablokowane mosty. Do jazdy po asfalcie zostawię sobie tego, jak go naprawię. A całość wydrukuję z mniejszą prędkością, tak żeby uzyskać jak najlepszą jakość wydruku. I pewnie interesuje Was kwestia, jaki jest koszt wykonania takiego modelu. Od A do Z. Na pliki wydałem 170 zł, na filament do wydrukowania tego poszło w okolicach 400 zł. Silnik i ESC ze sklepu modelarskiego kosztowało mnie 219 zł z wysyłką. Serwomechanizm Allegro 3 dyszki. Łożyska również Allegro i te kupiłem za 162 zł. Zostało mi kilka w zapasie. Paski, bo tutaj jest przekładnia pasowa, 133 zł. Na pleksji na szyby wydałem dyszkę, a śruby liczę 150 zł. Radio plus odbiornik w tym wypadku 250 zł i bateria liczmy koło stówki. Koszt jednego gotowego modelu 1624 zł. I jeden rabin powie, że to dużo, drugi rabin powie, że to zarąbista zabawa i warto było. Koszt ten można sobie spokojnie rozłożyć na 3-4 miesiące, bo mało kto ma miesiąc czasu, żeby non-stop po kilka godzin dziennie przy tym modelu spędzać. Ja sam wydrukowałem go 2 miesiące temu i w momencie, kiedy wziąłem to wiadro rzeczy i zabrałem się za montaż, pomyślałem, na stówę coś zgubiłem, to się nie może udać. O dziwo wszystko było. Absolutnie każdy jeden element był. Zajebisty. Wkrętarkę z bitem 2 mm potrzebuję. Dzięki. Ale sobie świecisz czy mnie?